Tak, trafiłeś we właściwe miejsce. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się nad fundamentalnym równaniem rządzącym mechaniką kwantową, to jesteś właśnie tam, gdzie powinieneś być. Wyobraź sobie świat, gdzie cząstka istnieje w wielu stanach jednocześnie, dopóki jej nie zaobserwujesz. Brzmi dziwnie? Witaj w przedziwnej rzeczywistości mechaniki kwantowej. Co tak naprawdę mówi nam równanie Schrödingera? Jak funkcja falowa kształtuje nasze rozumienie rzeczywistości? I dlaczego ta koncepcja jest tak kluczowa dla fizyki kwantowej? W sercu naszego ogromnego wszechświata kryje się królestwo, które przeczy naszej codziennej intuicji, królestwo kwantów. Niczym pan Twardowski w swojej beczce, cząstki elementarne potrafią być w kilku miejscach naraz. Historia mechaniki kwantowej to historia rewolucji naukowej, zmiany paradygmatu, która na zawsze odmieniła nasze rozumienie wszechświata. Te rewolucyjne idee wymagały radykalnego zerwania z fizyką klasyczną, stworzenia nowych ram, które mogłyby pomieścić dziwny i cudowny świat kwantów. Ale równanie Schrödingera to nie tylko narzędzie matematyczne, to brama do głębszego zrozumienia natury samej rzeczywistości. Równanie Schrödingera, często okrzykiwane klejnotem w koronie mechaniki kwantowej, może na pierwszy rzut oka wydawać się onieśmielające, niczym trudna do zdobycia twierdza, pełna greckich symboli i operatorów matematycznych. A teraz zwróćmy uwagę na dyrygenta naszej kwantowej orkiestry, operator Hamiltona, H. Wracając do równania Schrödingera, E reprezentuje energię układu kwantowego, kluczowe pojęcie zajmujące centralne miejsce w świecie kwantów. Niezależne od czasu równanie Schrödingera, szczególny przypadek bardziej ogólnego równania zależnego od czasu, skupia się na stanach stacjonarnych, tych szczególnych stanach kwantowych, gdzie energia układu pozostaje niezmienna w czasie. W samym sercu królestwa kwantów, gdzie cząstki tańczą w rytm prawdopodobieństwa, znajduje się enigmatyczne pojęcie funkcji falowej, matematyczny duch rządzący zachowaniem materii na jej najbardziej fundamentalnym poziomie. W samym sercu koncepcji funkcji falowej leży głęboka idea superpozycji kwantowej, oszałamiająca zasada, która podważa nasze klasyczne intuicje dotyczące natury rzeczywistości. Kolaps funkcji falowej to jeden z najbardziej zagadkowych i dyskutowanych aspektów mechaniki kwantowej, zjawisko, które od dziesięcioleci intryguje fizyków i filozofów. Wizualizacja funkcji falowych, tych eterycznych bytów rządzących światem kwantowym, może być trudnym, ale satysfakcjonującym zadaniem, oferującym wgląd w ukryte mechanizmy natury na jej najbardziej fundamentalnym poziomie. Chociaż nie możemy bezpośrednio obserwować funkcji falowych w całej ich matematycznej krasie, możemy użyć różnych technik, aby je wizualnie przedstawić, co daje nam informacje o ich kształcie, ewolucji w czasie i wpływie na zachowanie układów kwantowych.
Jednym z popularnych podejść jest wykreślenie gęstości prawdopodobieństwa funkcji falowej, która reprezentuje prawdopodobieństwo znalezienia cząstki w określonym punkcie przestrzeni. Można to sobie wyobrazić jako trójwymiarową chmurę, gdzie gęstość chmury odpowiada prawdopodobieństwu znalezienia cząstki w danym miejscu. Na przykład funkcję falową elektronu w atomie wodoru można wizualizować jako sferyczną chmurę skupioną wokół jądra, z gęstością chmury malejącą wraz z oddalaniem się od jądra. Innym podejściem jest animowanie ewolucji funkcji falowej w czasie, pokazując, jak zmienia się jej kształt w odpowiedzi na zewnętrzne siły lub interakcje. To może być szczególnie przydatne w zrozumieniu, jak układy kwantowe ewoluują w czasie, takie jak dynamika reakcji chemicznych czy zachowanie elektronów w materiale półprzewodnikowym. Funkcja falowa, ta enigmatyczna istota rządząca królestwem kwantów, może wydawać się matematyczną abstrakcją, teoretycznym konstruktem dalekim od naszej codzienności, jednak jej implikacje są ogromne, wpływając na nasze rozumienie wszechświata na jego najbardziej fundamentalnym poziomie i torując drogę dla innowacyjnych technologii, które obiecują zrewolucjonizować nasz świat. Niczym Kopernik, który zmienił nasze postrzeganie kosmosu, funkcja falowa otwiera przed nami nowe perspektywy. Od tranzystorów w naszych smartfonach i komputerach po lasery odczytujące płyty Blu-ray, wiele technologii, od których dziś zależymy, opiera się na naszym zrozumieniu świata kwantów, świata rządzonego przez zasady funkcji falowej i mechaniki kwantowej. To jak budowanie zamków z piasku na plaży, pozornie nietrwałe, ale z czasem tworzące solidne podstawy. Ale funkcja falowa to więcej niż tylko narzędzie rozwoju technologicznego. To klucz do rozszyfrowania sekretów samego wszechświata. To jak wejście do spiżarni pełnej tajemniczych składników, z których dopiero uczymy się gotować. Studiując funkcje falowe, zdobywamy wiedzę o zachowaniu materii na jej najbardziej fundamentalnym poziomie, od interakcji cząstek subatomowych po powstawanie gwiazd i galaktyk. To jak oglądanie tańca gwiazd na nocnym niebie, piękne i tajemnicze zarazem. Funkcja falowa podważa nasze klasyczne intuicje, zmuszając nas do zaakceptowania świata prawdopodobieństw i niepewności, niczym wróżba z fusów. Możemy dostrzec pewne kształty, ale przyszłość pozostaje nieznana. Świata, gdzie cząstki mogą istnieć w wielu stanach jednocześnie, jak klient w restauracji zamawiający wszystkie zupy naraz. Gdzie sam akt obserwacji może wpływać na wynik eksperymentu, niczym ciekawski sąsiad zaglądający przez okno, zmieniający bieg wydarzeń w domu.
I gdzie sama tkanka rzeczywistości wydaje się być spleciona nićmi splątania kwantowego, jak dwa gołębie pocztowe, zawsze znajdujące drogę do siebie, niezależnie od odległości. Na wielkim parkiecie świata kwantowego równanie Schrödingera i funkcja falowa tańczą skomplikowane i nierozerwalne tango. Ich ruchy splecione w delikatnej równowadze matematycznej precyzji i kwantowej tajemnicy. Niczym para niebieskich tancerzy, złączeni w kosmicznym uścisku, poruszają się jak jedno, ich losy na zawsze połączone. Równanie Schrödingera, niczym dyrygent tego kwantowego baletu, dyktuje ewolucję funkcji falowej, prowadząc każdy jej krok i obrót przez zawiły krajobraz prawdopodobieństw i możliwości. Wyobraźcie sobie na chwilę funkcję falową jako lśniący, eteryczny welon okrywający scenę kwantowego świata. Jej fałdy i fale reprezentują prawdopodobieństwo znalezienia cząstki w różnych stanach. Równanie Schrödingera, jak niewidzialna ręka, delikatnie prowadzi ruch tego welonu, sprawiając, że faluje i płynie. Jego kształt zmienia się i transformuje w odpowiedzi na działające siły i interakcje. Relacja między tymi dwoma bytami to głęboka współzależność, delikatna interakcja między matematycznym formalizmem a fizyczną rzeczywistością. Równanie Schrödingera stanowi ramy, zbiór zasad rządzących zachowaniem funkcji falowej, podczas gdy funkcja falowa, z kolei, dostarcza fizycznej interpretacji namacalnego przejawu tych zasad w królestwie kwantów. Zależne od czasu równanie Schrödingera w całej swojej matematycznej krasie zajmuje centralne miejsce niczym choreograf tego kwantowego tańca, dyktując, jak funkcja falowa ewoluuje w czasie. Mówi nam, że tempo zmian funkcji falowej w dowolnym punkcie w przestrzeni i czasie jest określone przez operator Hamiltona działający na funkcję falową w tym samym punkcie. Mówiąc prościej, równanie oddaje dynamiczną naturę funkcji falowej, ukazując, jak reaguje ona na siły i interakcje, które napotyka w swoim kwantowym środowisku. Wyobraź sobie samotnego surfera na fali, którego ruchy są podyktowane przypływami i odpływami prądów oceanicznych. Podobnie cząstka kwantowa, prowadzona przez swoją funkcję falową, żegluje po wzburzonych morzach królestwa kwantów, a jej kurs jest wyznaczony przez matematyczne prądy równania Schrödingera. Równanie pozwala nam przewidzieć, choć w sensie probabilistycznym, jak funkcja falowa będzie się rozchodzić, interferować ze sobą i zmieniać w czasie, dając wgląd w przyszłe możliwości świata kwantów. Ale w przeciwieństwie do przewidywalnego ruchu planet w naszym Układzie Słonecznym, rządzonym przez prawa ruchu Newtona, świat kwantów jest z natury probabilistyczny. Równanie Schrödingera nie mówi nam dokładnie, gdzie cząstka będzie w danym momencie, ale dostarcza nam rozkład prawdopodobieństwa, mapę prawdopodobieństwa znalezienia cząstki w różnych miejscach. Wyobrażenie sobie interakcji między równaniem Schrödingera a funkcją falową Jest jak obserwowanie niebiańskiego baletu prawdopodobieństw, kosmicznego tańca możliwości rozgrywającego się na naszych oczach. Wyobraźcie sobie chmurę migoczących punktów, z których każdy reprezentuje możliwy stan cząstki kwantowej, a jego jasność odzwierciedla prawdopodobieństwo znalezienia cząstki w tym stanie. W miarę upływu czasu, prowadzona niewidzialną ręką równania Schrödingera, ta chmura prawdopodobieństw przekształca się i zmienia. Jej kształt ewoluuje w odpowiedzi na działające siły i interakcje. Niektóre punkty jaśnieją, ich prawdopodobieństwo wzrasta, podczas gdy inne przygasają, ich prawdopodobieństwo zanika w kwantowym tle. Ta dynamiczna interakcja między równaniem a funkcją nie jest jedynie teoretyczną abstrakcją. Ma głębokie implikacje dla naszego zrozumienia świata fizycznego. Na przykład w dziedzinie chemii równanie Schrödingera pozwala nam obliczyć prawdopodobieństwo znalezienia elektronów na określonych orbitalach wokół atomu, co z kolei determinuje właściwości chemiczne tego atomu i jego zdolność do tworzenia wiązań z innymi atomami. Jedną z najbardziej niezwykłych cech świata kwantowego jest kwantyzacja energii. Koncepcja, że energia może istnieć tylko w określonych, dyskretnych wartościach, niczym szczeble na drabinie, zamiast w sposób ciągły. Ta kwantyzacja energii jest bezpośrednią konsekwencją falowej natury materii i ograniczeń narzuconych przez równanie Schrödingera. Kiedy rozwiązujemy równanie Schrödingera dla danego układu kwantowego, takiego jak elektron uwięziony w atomie, nie znajdujemy jednego rozwiązania, ale zbiór dozwolonych rozwiązań, z których każde odpowiada określonemu poziomowi energii. Te dozwolone rozwiązania to stany własne układu, a ich odpowiadające im energie to wartości własne. Kwantyzacja energii ma głębokie implikacje dla naszego zrozumienia świata fizycznego. Na przykład wyjaśnia, dlaczego atomy emitują i absorbują światło o określonych częstotliwościach, co prowadzi do charakterystycznych linii widmowych, które pozwalają nam identyfikować pierwiastki nawet w odległych gwiazdach. Równanie Schrödingera i funkcja falowa zrewolucjonizowały nasze postrzeganie rzeczywistości, otwierając drogę dla przełomowych technologii. Od tranzystorów w smartfonach po lasery w diagnostyce medycznej, nasz świat jest kształtowany przez mechanikę kwantową. Te koncepcje podważają nasze rozumienie rzeczywistości, odsłaniając wszechświat dziwniejszy niż moglibyśmy sobie wyobrazić. Niczym z powieści Lema. Równanie Schrödingera i funkcja falowa zapoczątkowały prawdziwą rewolucję technologiczną, która jest integralną częścią naszego współczesnego świata. Od smartfonów po skanery kodów kreskowych w sklepach, mechanika kwantowa jest obecna w niemal każdym aspekcie naszego życia, niczym woda dla ryby. Tranzystor, maleńki półprzewodnik, to podstawowy element współczesnej elektroniki. Jak cegiełka w murze, jest niezbędny. Tranzystory umożliwiają istnienie układów scalonych, mózgu naszych urządzeń.
To jak układ nerwowy, który ożywia maszynę. Wynalezienie tranzystora zrewolucjonizowało elektronikę, prowadząc do miniaturyzacji i zwiększenia mocy obliczeniowej. To był prawdziwy przełom, niczym odkrycie Ameryki. Ale rewolucja kwantowa wcale się nie kończy. To dopiero początek, jak pierwszy krok na Księżyc. Naukowcy pracują nad przełomowymi technologiami kwantowymi, które zmienią nasz świat. To jak praca Kopernika, która zmieniła nasze postrzeganie wszechświata. Komputery kwantowe wykorzystują superpozycję i splątanie, by dokonywać obliczeń, które dotąd były niemożliwe. To jak magia, ale oparta na nauce. Wyobraźcie sobie przyspieszone odkrywanie leków, nowych materiałów i zaawansowaną sztuczną inteligencję. To jak bajka o cudownym leku, który uleczy wszystkie choroby. To właśnie obietnica komputerów kwantowych, która szybko staje się rzeczywistością. To jak sen, który się spełnia. Kwantowa. Mikroskopia kwantowa wykorzystuje mechanikę kwantową do badania mikroświata z niespotykaną dotąd precyzją. Wyobraźcie sobie, że możemy zajrzeć w głąb materii, niczym pan Kleks w Akademii Pana Kleksa. Techniki takie jak mikroskopia sił atomowych i skaningowa mikroskopia tunelowa odsłaniają struktury atomowe i właściwości elektronowe, pozwalając nam zgłębić tajemnice budowy materii, jakbyśmy odkrywali kolejne warstwy cebuli. Narzędzia te pozwalają nam badać i manipulować materiałami w nanoskali, przesuwając granice odkryć naukowych niczym Kopernik, który wstrzymał Słońce, a ruszył Ziemię. Rewolucja kwantowa transformuje medycynę, oferując nowe metody diagnozowania i leczenia chorób z niespotykaną dotąd precyzją. Wyobraźcie sobie świat, gdzie diagnoza jest szybka i trafna, a leczenie skuteczne i zminimalizowane skutki uboczne. Kropki kwantowe, niczym małe latarnie, oświetlają komórki nowotworowe, a czujniki kwantowe wykrywają najdrobniejsze zmiany w systemach biologicznych, działając niczym czujne oko wielkiego brata, ale w skali mikro. Technologie kwantowe ulepszają rezonans magnetyczny, prowadząc do wcześniejszych i bardziej precyzyjnych diagnoz, tak jak G P S pomaga nam trafić do celu bez błądzenia. Nanocząsteczki dostarczają leki bezpośrednio do komórek nowotworowych, minimalizując skutki uboczne, działając jak precyzyjnie wycelowane pociski. Technologie kwantowe są również badane pod kątem edycji genów i biosensorów, co otwiera drzwi do zupełnie nowej ery w medycynie, niczym wejście w świat z powieści Stanisława Lema. Królestwo kwantowe kryje klucz do zrozumienia wszechświata w jego największych skalach. Kosmologia coraz częściej sięga po mechanikę kwantową, by wyjaśnić tajemnice wszechświata od wielkiego wybuchu po ciemną materię.
Wielki wybuch zapoczątkował nasz wszechświat. Wszechświat zaczął się jako gorąca, gęsta osobliwość, rozszerzając się przez miliardy lat. Warunki wczesnego wszechświata były tak ekstremalne, że fizyka klasyczna się nie sprawdza. Kosmologia kwantowa traktuje wszechświat jako system kwantowy rządzony przez funkcję falową. To doprowadziło do powstania idei takich jak gwałtowna ekspansja kosmiczna, napędzana fluktuacjami kwantowymi. Mechanika kwantowa jest kluczowa w poszukiwaniu teorii grawitacji kwantowej, łączącej ogólną teorię względności Einsteina z mechaniką kwantową. Kwantowa rewolucja jest wciąż w powijakach, a jej pełny wpływ na nasz świat dopiero się okaże. Jednak jedno jest pewne. Im więcej dowiadujemy się o świecie kwantowym, tym bardziej dziwny i cudowny się on staje, podważając nasze intuicje, poszerzając nasze horyzonty i odsłaniając wszechświat o wiele bardziej powiązany i tajemniczy, niż moglibyśmy sobie wyobrazić. Niczym odkrycie Mikołaja Kopernika, które zmieniło nasze postrzeganie kosmosu. W miarę jak zagłębiamy się w tajniki kwantowego świata, kierując się trwałym dziedzictwem równania Schrödingera i funkcji falowej, możemy spodziewać się jeszcze bardziej zaskakujących paradoksów, niesamowitych zjawisk i przełomowych innowacji technologicznych, które zmienią nasze rozumienie wszechświata i naszego w nim miejsca. Być może odkryjemy coś równie rewolucyjnego, jak promieniotwórczość odkryta przez Marię Skłodowską-Curie. Kwantowa przyszłość to przyszłość pełna możliwości. Przyszłość, w której pozornie niemożliwe staje się możliwe, gdzie granice wiedzy stale się poszerzają, a ludzki duch badań i innowacji rozświetla najciemniejsze zakątki kosmosu, tak jak kiedyś lampa naftowa Ignacego Łukasiewicza. Kończąc naszą eksplorację równania Schrödingera i funkcji falowych, znajdujemy się na krawędzi rozległego i tajemniczego królestwa, królestwa, gdzie fizyka klasyczna ustępuje miejsca mechanice kwantowej. Napotkaliśmy cząstki w superpozycji, rządzone przez prawdopodobieństwa i niepewności. Ich właściwości rozmywają się niczym akwarela. Obserwacja wpływa na wyniki, zacierając granice między obserwatorem a obserwowanym. Pośród niepewności dostrzegliśmy głęboką elegancję. Równanie Schrödingera, światło prowadzące przez kwantową tajemnicę. Jednak pomimo niezwykłego postępu, jaki poczyniliśmy w rozumieniu i wykorzystaniu świata kwantowego, wciąż pozostaje wiele tajemnic. Interpretacja mechaniki kwantowej, pytanie o to, co tak naprawdę reprezentuje funkcja falowa, nadal jest przedmiotem ożywionej dyskusji wśród fizyków i filozofów. Związek między mechaniką kwantową a ogólną teorią względności, teorią grawitacji Einsteina, pozostaje jednym z największych nierozwiązanych problemów współczesnej fizyki, świętym Graalem, który wciąż kusi i inspiruje kolejne pokolenia naukowców.
Ale poszukiwanie kwantowego oświecenia to nie tylko rozwiązywanie teoretycznych zagadek. Chodzi o poszerzanie granic ludzkiej wiedzy, o eksplorację wszechświata na jego najbardziej fundamentalnym poziomie i o odkrywanie nowych możliwości, których ledwo możemy sobie wyobrazić. Chodzi o akceptację nieznanego, kwestionowanie naszych założeń i zapuszczanie się w sfery myśli, gdzie intuicja i wyobraźnia splatają się, by oświetlić ukryte mechanizmy rzeczywistości. Podróż do Królestwa Kwantów to niekończąca się wędrówka, wieczna eksploracja wszechświata wewnętrznego i zewnętrznego. To podróż, która zmusza nas do poszerzania horyzontów, akceptowania niepewności i podziwiania dziwności i piękna świata kwantowego. A więc, żegnając się z równaniem Schrödingera i funkcjami falowymi, nie myślmy o nich jedynie jako o matematycznych abstrakcjach, ale jako o bramach do głębszego zrozumienia wszechświata i naszego w nim miejsca. Obejmijmy kwantowy taniec z całą jego dziwnością i cudownością i kontynuujmy eksplorację nieskończonych możliwości ukrytych w sercu Królestwa Kwantów. Bo ostatecznie studiowanie mechaniki kwantowej to nie tylko zrozumienie wszechświata, to zrozumienie nas samych, naszego miejsca w wielkim schemacie rzeczy i nieograniczonego potencjału ludzkiego umysłu do rozwikłania tajemnic istnienia. Chodzi o to, by objąć nieznane, celebrować wzajemne połączenia wszystkich rzeczy i tańczyć w rytm kwantowej symfonii, która rozbrzmiewa w całym kosmosie. Macie jakieś pytania lub pomysły? Zostawcie je w komentarzach. Porozmawiajmy razem o fascynującym świecie mechaniki kwantowej. Dziękujemy za towarzyszenie nam w tej podróży przez równanie Schrödingera i funkcję falową. Proszę, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie film. I nie zapomnijcie subskrybować, aby zobaczyć więcej filmów.